Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym chwilę porozmawiać o tym, czy bać się schizofrenika. Słuchajcie, osoby chorujące na schizofrenię są pod kontrolą lekarza. Przyjmują leki psychotropowe i absolutnie nie zagrażają nikomu. Taka osoba chora prędzej zrobi sobie krzywdę niż komuś innemu. A to dlatego, że często w trakcie psychozy straciła znajomych, przyjaciół, kolegów, koleżanki i siedzi w domu. Bardzo rzadko takie osoby wychodzą na imprezy, na dyskoteki, a trzeba powiedzieć, że schizofrenia dotyka osoby młode. Często zachorowują do 30 roku życia, kiedy mają wkraczać w te dorosłe życie, nagle im skrzydła są obcięte. I są takie osoby mocno uziemione. Także osoby chore na schizofrenię, biorące leki, nie są zagrożeniem dla innych osób. To trzeba sobie jasno powiedzieć. Często takie osoby są na rentach, ale nie zawsze są osoby, co pracują i biorą leki. Często takie osoby mają jakieś pasje, rozwijają się w jakimś kierunku. Pod warunkiem, że mają dobrane leki i dobraną dawkę leków. Bo jeśli mają wysokie dawki, to są osoby przytłumione, które często długo śpią i szybko się męczą. Także nie bójcie się takich osób. Często też można z taką osobą porozmawiać na wiele ciekawych tematów, bo osoby chore na schizofrenię, słuchajcie, to nie są osoby głupie. Często takie osoby skończyły wyższe studia. Często rozwijają się w jakimś kierunku. A to dlatego, że jak są na rentach, mają dużo czasu. Mają swoje pasje. Słuchają muzyki, grają, malują, piszą. Jest wiele rzeczy, które robią.
Są ośrodki w dużych miastach, które takim osobom pomagają. Takie osoby, załóżmy, chodzą na psychoterapię, na jakieś zajęcia, po to, żeby wyjść, zacząć wszystko od nowa. Bo po psychozie najczęściej osoba chora zaczyna wszystko od początku budować. Bo psychoza rujnuje wszystko. Także osoby po psychozie budują wszystko od nowa i często odkrywają w sobie jakieś talenty. Szkoda, słuchajcie, że osoby chore na schizofrenię nie są doceniane. No bo jak mogą być doceniane, skoro renty są takie niskie? Często takie osoby mieszkają z rodziną. Nie są w stanie żyć samodzielnie. Tak jest w Polsce, bo na zachodzie Europy jest zupełnie inaczej. To nie jest tak, jak pokazują w internecie albo w telewizji mówią, że jakiś wariat biega z siekierą i może komuś zrobić krzywdę. Absolutnie nie. Tak nie jest. Statystycznie popełnianych przestępstw jest tyle samo, co u zdrowych ludzi. Także osoby chore na pewno nie popełniają więcej przestępstw niż osoby zdrowe. Także to mówią statystyki. Także nie bójcie się chorych osób na schizofrenię, bo te osoby prędzej zrobią sobie krzywdę niż komuś innemu. Taka jest prawda. Często słychać, że ktoś sobie odebrał życie. Była to osoba albo z silną depresją, co jest też chorobą psychiczną, albo ze schizofrenią. Często lekarz wcześniej nie zareagował i doszło do tragedii.
Także osoby chore, mimo że są zamknięte w sobie, bo często te leki psychotropowe tak ich ograniczają, to nie są osoby agresywne, które mogą zrobić krzywdę komuś na ulicy. Tak jest. Dlatego nie bójcie się takich osób. Możecie poznać takie osoby, bo to są osoby często ciekawe. Ich umysł pewne rzeczy tworzy, bo ma się różne doznania przy wydzielającej się dopaminie w większej ilości i często to są osoby, które, można powiedzieć, rozwijają się w kierunkach artystycznych. Malują, piszą, grają. Jest bardzo wiele takich osób i właśnie z diagnozą schizofrenii. Na YouTube jest dużo filmików, w których osoby chore rozmawiają, mówią i naprawdę to są bardzo ciekawe osoby i warto czasami ich wysłuchać. Także ja bym takich osób się nie bał, bo takie osoby nie zagrażają innym ludziom. Także nie bójcie się i bądźcie dla tych osób dobrzy i przyjaźni. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, czołem.